Witam Was, witam. Poczekamy, aż troszkę osób nam tu dojdzie. Zaraz, moment, moment. <clears throat> Poczekamy, poczekamy, niech troszkę nam osób tutaj dojdzie. Zobaczymy. Mam do Was gorącą prośbę, słuchajcie, po blokadzie, którą nałożył ten francowaty Facebook na mój kanał prywatny, nie wyświetlają się ludziom informacje dotyczące dodawania postów, komunikatów i innych rzeczy, które ja udostępniam na swoim kanale. Mogę Wam powiedzieć, że strona rządowa bardzo się boi tej całej narracji, którą robimy, uświadamiania społeczeństwa i jak bardzo korporacje zagraniczne, a właśnie ta strona rządowa to jest ta strona, która tak naprawdę lobbuje na rzecz kapitału zagranicznego. Widzimy, proszę Państwa, posłów, którzy głosowali za przyjęciem możliwości stosowania upraw genetycznie modyfikowanych, stosowania glifosatu, ale i tych, proszę Państwa, środków ochrony roślin, które są szkodliwe dla ludzi. Naturalnie dyskusja musi się odbywać z uwzględnieniem ekonomicznego, ekonomiki prowadzenia gospodarstw rolnych, dlatego wprowadzenie, proszę Państwa, zakazu i dyskusji na temat, jakie środki ochrony roślin, jakie inne jeszcze chemiczne, proszę Państwa, opryski należy wycofać z możliwości stosowania w Polsce, musi być poprzedzone Agencją Bezpieczeństwa Żywności. Nie da rady wprowadzić tylko i wyłącznie wycofania środków ochrony roślin, jednocześnie glifosatu, bez uwzględnienia, proszę Państwa, zakazu importu żywności, która nie będzie spełniała norm. A więc musi być to wszystko połączone w jednej całości. Agencja Bezpieczeństwa Żywności, polska norma i wtedy wprowadzanie zakazu po to, żebyśmy nie wylali dziecka z kąpielą, nie zakazali polskim rolnikom stosowania środków ochrony roślin, a jednocześnie pozwalali, żeby żywność ze stosowaniem tych środków wjeżdżała z zagranicy. Tu trzeba Opłacalność ekonomiczną opracować dla polskich rolników. Rolnicy naturalnie, oni zrezygnują z chemii, jeśli będą mieli gwarancję opłacalności ekonomicznej, będą mieli możliwość, proszę Państwa, zagwarantowanych rynków zbytu, pomocy, prawdziwego doradztwa. Tego nie zrobi się z dnia na dzień. Dzisiaj jesteśmy jak na tratwie. Dzisiaj dopiero szukamy tratwy, którą mamy przepłynąć na drugi brzeg. Na drugim brzegu będzie coś, co będzie następnym etapem. To wszystko wymaga etapów. Ale żeby chronić podstawową rzecz, rynek, zdrowie, a i odzyskać handel, to trzeba zacząć dyskusję. Bardzo poważną dyskusję nad tym, proszę Państwa, jakie mają być polskie normy, co należy zrobić, jakie środki budżetowe należy przeznaczyć na polskie rolnictwo, jaka musi być polityka kredytowa, jakie muszą być tworzone rezerwy żywnościowe, rezerwy materiałowe na wypadek klęsk żywiołowych i wszystkiego tego, co nas będzie wiązało z tym, że z budżetu państwa muszą iść pieniądze na polskie rolnictwo. Dzisiaj widzimy jedną z podstawowych rzeczy, odwrotność do całej sytuacji. Obcina się pieniądze na instytuty naukowe, obcina się pieniądze na rozwój polskiego rolnictwa, na politykę kredytową, na uświadamianie, doszkalanie rolników, a jednocześnie, proszę Państwa, przywala się z grubej rury rolnikom. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że pieniądze, które dzisiaj, proszę Państwa, idą z Funduszy Promocji Polskiej Żywności, one muszą trafić do klubów sportowych, do edukacji polskich dzieci, do tego, żeby polska żywność była promowana, a nie żeby organizacje związkowe promowały sobie żywność ze swoich gospodarstw rolnych, żeby uprawiały cwaniactwo, biorąc pieniądze od pana ministra i wmawiając społeczeństwu, że to jest polska zdrowa żywność. Jeżeli chcecie pokazywać coś takiego, to pokażcie jednocześnie wyniki badań swojej gleby na metale ciężkie, na pozostałości, na pestycydy i brak glifosatu w tej żywności. Pokażcie wyniki badań laboratoryjne, bo jeszcze tych nie pokazaliście, a wzięliście pieniądze i wmawiacie społeczeństwu, że to jest polska zdrowa żywność. Dziś potrzeba dużej edukacji pomiędzy samorządem a rządem. Tylko popatrzmy, jaki mamy rząd, jakie mamy samorządy, jakie mamy społeczeństwo skłócone, jedni do drugich sobie skaczą do oczu, bo ten z PiS-u, ten z Platformy, A idźcie wy, ten z PiSu i z Platformy, do ALAB Laboratorium, zróbcie badanie swoich organizmów i zobaczycie, jak wasze partie polityczne zadbały o wasze zdrowie. To nikt inny, tylko posłowie PiSu, Platformy Obywatelskiej głosowali za dopuszczeniem tych środków ochrony roślin, nie zważając w ogóle w żaden sposób na ochronę zdrowia polskiego konsumenta. Nikt z nich nie zwracał uwagi na prawdziwe problemy polskiego rolnictwa, a polskie rolnictwo to przecież polski konsument. Każdy konsument pośrednio jest jakimś tam rolnikiem. Nie ma możliwości nieintegralnej części połączenia polskiego rolnictwa bez polskiego konsumenta. Żaden rząd, żaden, ale to żaden, w żaden sposób nie przedstawiał tych rozwiązań, które chroniłyby polską wieś, a zwłaszcza tych ludzi, którzy podejmują się tej ciężkiej pracy wypracowania żywności dla ogółu społecznego. I tutaj kłania się ta właśnie cała idea pokazywania tego, że to badanie, o którym ja mówię, na zawartość Roundupu w organizmie, tego glifosatu rakotwórczego, jest niezbędna z punktu widzenia uświadomienia sobie, że nie liczą się tu partie polityczne, nie liczy się tu nic, tu się liczy zdrowie obywateli polskich. Żadna polityka, nie uprawiamy tu polityki. Polityka jest tam, gdzie się podejmuje decyzje. To tych 377 posłów podejmuje decyzje dotyczące bezpieczeństwa zdrowia ogółu społecznego 38 milionów Polaków. To ci posłowie podejmują tam decyzje dotyczące polityki kredytowej, polityki podatkowej, polityki prozdrowotnej. A dzisiaj polityka prozdrowotna powinna być obarczona podstawą wyjściową. A podstawą wyjściową jest surowiec i zdrowa żywność, opłacalność ekonomiczna dla polskich rolników. Tak długo, proszę Państwa, nie można tych rzeczy nie połączyć, wycofania glifosatu z Polski i tych środków ochrony roślin bez uwzględnienia podstawowej rzeczy. Od tego trzeba zacząć. Agencja Bezpieczeństwa Żywności i, proszę Państwa, polska norma. Polska norma, która nie będzie nawet do podważenia przez, proszę Państwa, żadną Brukselę. Przy To po to są nam potrzebne wyniki badań, żebyście wy, jako obywatele polscy, wyszli na ulicę ze swoim wynikiem badania i pokazali, nie godzimy się na przepisy unijne, na taką politykę, na taką narrację, nie godzimy się na takie rzeczy, żeby nam narzucać w naszym kraju normy europejskie, które nie chronią zdrowia Polaków. Ale zobaczcie, na przykładzie bardzo podstawowym. To nikt inny, ale raport Najwyższej Izby Kontroli tej najwyższej instytucji w państwie, która pokazała, że Dania, na stronie 30 każdy może wejść do tego raportu i zobaczycie. Dania wprowadziła restrykcyjne normy bezpiecznej żywności. Nie ma nic ważniejszego niż żywność. Żadnej wojny żaden kraj jeszcze nie wygrał, nie mając zapasów żywności, zdrowej żywności i zdrowego społeczeństwa. Dzisiaj wszyscy chorujemy. Piszą do mnie rodzice, piszą do mnie matki, piszą ojcowie, że mamy problemy z glifosatem, z metalami ciężkimi. Skąd to się bierze? Nie tylko z żywności, ale też i z tych szczepionek, stopnopów i innych rzeczy, ponieważ koncerny zagraniczne nie badają tego. One badają tylko i wyłącznie na taką potrzebę, proszę Państwa, żeby im było wygodniej. To nie oni mają to badać. To mają badać instytucje państwowe, które w tym kraju w ogóle w żaden sposób nie funkcjonują, a na które my, jako podatnicy, łożymy pieniądze. Naturalnie, proszę Państwa, poruszałem tematykę w Ministerstwie Rolnictwa, gdzie poparciem bardzo wielkim cieszyła się sprawa rozwiązania, proszę Państwa, problemu Zagłębia Miedziowego. Tego zagłębia, w którym, proszę Państwa, jest największe stężenie, proszę Państwa, arsenu przez KGHM, tam gdzie mieszkańcy. Pan minister Ardanowski wtedy chełpił się, że będziemy budowali bioelektrownie rolnicze, że będzie potrzeba pieniędzy, są na to dokumenty. Kiedy to, proszę Państwa, w polskim parlamencie zaczęliśmy robić protesty, miał być Ursus prekursorem budowy polskich bioelektrowni rolniczych w Zagłębiu Miedziowym dla celów i zmiany, proszę Państwa, polityki upraw z upraw roślinnych na uprawy energetyczne ze względu na konieczność wyłączenia tej części na, proszę Państwa, ze sprzedaży dla polskich obywateli. Nie można sprzedawać warzyw z terenu, w którym, proszę Państwa, jest skażenie arsenem. Wtedy to jeden, proszę Państwa, z ludzi ministra rolnictwa, kiedy robiliśmy protesty, bo widziałem, że i topią Ursusa, i że wszystkie rozmowy idą, proszę Państwa, na bok, zaproponował mi, Układ. Żebym przyszedł do ministerstwa, że pewne rzeczy załatwimy, że po cichu zadałem pytanie, a skąd pieniądze na wkład własny? A to cię niech nie interesuje. To wszystko jest załatwione. Wszystko będziesz miał, łącznie z pozwoleniami na budowę. Tylko musimy się dogadać. Tak funkcjonuje dzisiaj układ, a to była kwota o tej, co mówiłem, proszę Państwa, no to nie mniej było na pewno niż te pieniądze, o którym piszą gazety, więc to jest taka polityczna, proszę Państwa, korupcja, tak to trzeba nazwać. Ludzie, którzy nie przystępują na te układy, nie biorą pieniędzy z funduszy promocji, są bardzo niewygodni. Nie mają wejścia do ministerstwa. Nawet gdybym jako szef związku dzisiaj chciał przyjść do ministerstwa i rozmawiać o sprawach związanych z problemami związanych z rolnictwem, nie mam takiej możliwości. Pan minister Ardanowski nie rozmawia z takimi ludźmi jak ja, jak Krzysztof Tołwiński, ale my z nim nie chcemy rozmawiać. Po prostu my też już nie chcemy rozmawiać, dlatego że ile czasu można odbijać się od ściany. Naturalnie trzeba mówić o tej sytuacji, że za polskiego Ursusa, za ten kredyt OECD chcieli 100 milionów dolarów, 100 milionów złotych to 25 milionów dolarów łapówki. Przecież to pan prezydent Rzeczypospolitej w Zambii był. Wszystko są dokumenty, proszę Państwa, byli zatrzymani, wszystko, wszystko. Ursus jest niszczony. Tak samo jak niszczeni są polscy konsumenci. Moja gorąca prośba, żeby odbudować zasięgi, żebyśmy mieli kontakt ze sobą, ponieważ wam nie wyskakują informacje, że ja coś dodałem. Musicie wejść do mnie na stronę, udostępnić, lajkować, z mojej strony wchodzić. Jak nie ma kontaktu albo się nie pokazuje jakiś tam parę godzin, jakiś komunikat ode mnie czy coś, to znaczy, że nie znaczy, że mnie nie ma po prostu. Tylko Facebook obciął zasięgi i nie dociera. Docieraliśmy do Australii, do Nowej Zelandii, do Stanów Zjednoczonych. Docieraliśmy, proszę Państwa, do Norwegii, Szwecji, Niemiec, wszędzie, do wszystkich krajów, gdzie są Polacy. Teraz jest to obcięte. Żeby to odbudować, to od Was to zależy. To Wy musicie lajkować, to Wy musicie udostępniać, poprosić znajomych, żeby oni weszli do mnie, poudostępniali i wtedy będziemy wiedzieli. Proszę Państwa, kolejnym problemem, jakim jest, to jest, proszę Państwa, robienie i też przez działaczy izb rolniczych, to głośno trzeba mówić. Handel, proszę Państwa, odpadami przemysłowymi, odpadami ściekowymi z oczyszczalni miejskich. To oni, proszę Państwa, odbierają, tak, działacze izb rolniczych.
I oni dokładnie mnie oglądają, wiedzą, o kim mówię. Odbierają odpady ściekowe, proszę Państwa, jeszcze tym handlują i wylewają to na pola. U rolników na tym leci produkcja i później dziwicie się, skąd biorą się metale ciężkie. Czy takich izb rolniczych potrzebujemy, czy takich działaczy, czy takiego polskiego rolnictwa? Nie jestem wrogiem polskich rolników, ale tylko i wyłącznie polskie rolnictwo może wygrać poprzez przywrócenie polskiej normy, proszę Państwa, przywrócenie Agencji Bezpieczeństwa Żywności, instytutów kontrolnych, a zwłaszcza policji, która będzie na zasadzie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencją Bezpieczeństwa Żywności będzie kontrolowała w sposób należyty, ale będzie wyposażona w instrumenty jak laboratoria, osprzęt niezbędny do kontroli, po to, żeby to do Polski nam nie wjeżdżało. Markety. To musi powstać społeczny inspektor do spraw żywności, który przyjdzie do marketu, tak jak ci, proszę Państwa, którzy przychodzą i rolnikom zwierzęta zabierają. To my jako społeczni inspektorzy musimy wchodzić do marketu, wziąć produkt spożywczy i nasze wnioski dla sanepidu muszą być wiążące. To my będziemy wybierali produkty, a nie producent, który sobie przedstawia, proszę Państwa, wszystko, co chce i my mamy wierzyć w to, co jest w opisie danego produktu. Nigdy tam nie będzie tego, co jest niewygodne dla producenta. Zwróćcie uwagę, proszę Państwa, że przecież producenci żywności, zwłaszcza ci od produkcji mięsa, nie piszą na żadnym produkcie, czy produkt jest wolny od metali ciężkich, czy są metale ciężkie w tej żywności, czy ich nie ma. Po prostu o tym nie wiecie, dlatego że oni robią, co chcą. Dlatego, że mają przyzwolenie społeczne. Kto im na to pozwolił? Nikt inny, moi drodzy. My, obywatele. To my, obywatele, idziemy i głosujemy przy urnach wyborczych. I teraz zwróćcie uwagę, która partia polityczna na ten temat mówi? Który kandydat na prezydenta mówi o bezpieczeństwie żywnościowym, o tym, że glifosat był w kaszy, że trzeba to kontrolować, że trzeba wprowadzić Agencję Bezpieczeństwa Żywności. Jakim cudem w ogóle kasza z glifosatem znalazła się na półkach spożywczych? To świadczy, że system kontroli żywności w tym kraju w żaden sposób nie funkcjonuje. Udostępniajcie to wszędzie, gdzie się da, u siebie, u znajomych, na kanałach, żeby uratować polskie rolnictwo. Trzeba zacząć od tego, że proszę Państwa, dzisiaj mamy tratwę. Dzisiaj na tej tratwie budujemy tą przeprawę, proszę Państwa, w której gdzieś jest ten drugi koniec, na którym będzie ten cel, który musimy osiągnąć. Więc najprostszą sprawą jest, proszę Państwa, żeby ogół społeczny, niezależnie od partii politycznych, proszę Państwa, zaczął mówić jednym głosem. Nie dzielmy się na partie polityczne, tylko zacznijmy jako naród polski mówić. Agencja Bezpieczeństwa Żywności, polska norma i policja. Ustawowo zapisane, wyposażone i pod pełnym nadzorem społecznym jako, proszę Państwa, naród polski pod kontrolą. Musimy mieć nad tym kontrolę, dlatego że dzisiaj oddano pełną władzę korporacjom zagranicznym na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Rolnicy bardzo chętnie odejdą od tej chemii. Oni nie muszą, oni wrócą do odmian, oni będą produkować zdrowo, tylko muszą mieć opłacalność i gwarancję. A tą gwarancją jest polski konsument. To polski konsument kreuje zapotrzebowanie. To polski konsument stoi ponad prawem w tym kraju, jest suwerenem. Jeśli rząd nie rozumie powagi sprawy i wyraża zgodę, to proszę Państwa, doprowadza do eksterminacji narodu polskiego. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że ci wszyscy posłowie z wszystkich partii politycznych, którzy głosowali za możliwością stosowania tych środków chemicznych, w tym też glifosatu, wydali wyrok śmierci na naród polski. Proszę Państwa, to przez to jesteśmy struci. Nie przez to, że my chcemy, tylko że reprezentanci w polskim Sejmie to ludzie niekompetentni. Ludzie, którzy nie mają żadnego pojęcia, że instytucje w państwie i te kadry naukowe, profesorowie są przekupieni, że służba medyczna jest przekupiona, że wszystko jest w rękach korporacji, w tym nawet laboratoria. To jest absurd. To jest absurd. Jeśli sami tego nie zrobimy, jako naród polski, bez podziałów na tych z Platformy Obywatelskiej, z PiS-u, na tą lewicę, odstawmy to wszystko na bok. Tylko my wszyscy, jako naród, musimy jednym głosem mówić. Nie ma tutaj. Nikt do ust nie będzie wkładał. Jeden będzie wkładał, bo jest z PiS-u mniej glifosatu, a drugi więcej. Produkt na półce jest produktem i dostajemy go, proszę Państwa, po określonej cenie. Jeśli sami o to nie zadbamy, to bądźcie pewni, Że źle się to skończy i żeby nie wiadomo jaka partia rządziła, to proszę Państwa, dopóki korporacje będą brały prym nad tym wszystkim, a nie społeczeństwo, a to tylko właśnie społeczeństwo obywatelskie, odpowiedzialne, wiedzące, co to jest polityka, bo to jest polityka. Tam się tworzy, proszę Państwa, to posłowie, to partie polityczne, to one podejmują decyzje, nie związki zawodowe. Związki zawodowe mogą sobie się po dupie podrapać. Tam musi być partia polityczna, w której są ludzie myślący, myślący o całym narodzie, a nie o tylko wycinku lewica, prawica, nie wiadomo, tam platforma, środek, połówka, ćwiartka, nie wiadomo co, kto, w jakiej części myśli. W tym zakresie, proszę Państwa, nie ma podziałów politycznych. Wszystko w tym temacie na dzień dzisiejszy. Ja znikam. Konsultacje dzisiaj z prawnikami. Proszę Państwa, a Was bardzo proszę, udostępniajcie, lajkujcie, odbudujmy zasięgi. I do Was wszystkich mówię, do wyborców PiSu, Platformy i tego. Odstawcie na bok te partie chore polityczne. Oni mają w dupie wasze zdrowie. Oni bardzo dobrze z waszych pieniędzy żyją w polskim parlamencie. Biorą pieniądze, będą brali i będą też umierali, bo oni nawet nie mają pojęcia, co jedzą. To tylko wy, jako naród polski, możecie stworzyć tą siłę, która wymusi na nich, proszę Państwa, wprowadzenie tego, czego oczekujemy. A jak nie, to będziemy żądali dymisji rządu i ich wszystkich z tego polskiego parlamentu trzeba będzie wyprowadzić. Jeżeli nie, my, to bądźcie pewni, oni wygrają, ale oni będą w rękach korporacji, będą mieli pieniądze. Korporacje przejmą całą Polskę, przejmą majątki, przejmą zdrowie Polaków, gospodarstwa rolne, zrobią z tego latyfundia i nie zostanie nic. Zniszczą tych wszystkich małych polskich rolników. To od was, Polaków, zależy. Czy chcecie być zdrowi? Czy chcecie, żeby wasze dzieci były zdrowe? Czy chcecie być odpowiedzialnym państwem obywatelskim, w którym obywatel myśli głową, a nie przez pryzmat 500+, 300+, 13 emerytury, obiecanek, cacanek, tylko realistycznych, opartych o rzeczywisty stan, proszę Państwa, rzeczy i kierunków, które powinny reprezentować wartości narodowe.
Dzisiaj odejdźmy od tych partii, narodowców, cudów niewidów. Proszę Państwa, naród jest jeden. Nie ma 20 narodów. Nie ma, proszę Państwa, zdrowia się nie kupi. Nie kupicie zdrowia za żadne pieniądze. Ani ci politycy nawet, którzy mogli wziąć w łapę przy wyrażeniu zgody na stosowanie tego. Zdrowia nie kupicie. Trzeba po prostu zebrać się wszyscy w jednym miejscu, o jednej godzinie, zbierać się, podpisywać i tworzyć grupę, która będzie, proszę Państwa, popierała polskie rolnictwo, dbając o swoje zdrowie. No bo nikt nie zadba o wasze zdrowie, jak sami nie zadbacie sami o swoje zdrowie. Proszę Państwa, na pewno politycy o wasze zdrowie dbać nie będą. Pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru. Udostępniajcie, lajkujcie. Widzimy się co wieczór i proszę Państwa, bardzo się cieszę, że te korporacje poszły ze mną do sądu, bo dopiero im będziemy udowadniać tak naprawdę, co oni nawyprawiali. Nie będzie przeproś, nie będzie pobłażania, nie będzie, proszę Państwa. I mam nadzieję, że na tych procesach sądowych będziecie brali udział aktywnie, że będziemy się ich pytali wprost, dlaczego tak, a nie inaczej. Skąd chore dzieci? Skąd to wynika? Widzicie, artykuły prasowe, Gerber, metale ciężkie, słoiczka dla małych dzieci. Ktoś poniósł konsekwencje? Firma zapłaciła odszkodowanie? Nikt nie zapłacił, bo polski rząd proszę Państwa, przypozwala na takie rzeczy. Ten rząd pozwala na takie mechanizmy, bo w normalnym kraju, gdzie jest, proszę Państwa, prawodawstwo, gdzie się po prostu konsumenta struło, to powinno się zapłacić odszkodowanie. A wy, jako obywatele, proszę Państwa, tego kraju, zacznijcie się domagać. Skoro jesteście struci glifosatem, to zastanówcie się, kto pozwolił na to, żebyście byli nim struci. Kto pozwolił, żeby były strute polskie dzieci? Kto pozwolił na to, że jest to, co jest? Nikt inny, tylko politycy i partie polityczne. Partie, bo to one pozwalają, to tam się tworzy legislację. I tam, proszę Państwa, ją trzeba zmienić. A żeby ją zmienić, proszę Państwa, to musicie zacząć oddolnie się mobilizować. Pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru, już się żegnam, nie będziemy się powtarzać. I jeszcze jedna prośba, udostępniajcie, lajkujcie, wchodźcie do mnie, udostępniajcie materiały, jakieś tam posty, jakie są, żeby to po prostu zaczęło znowu funkcjonować, żebyście dostawali komunikaty, że coś dodałem, że jest, że to jest aktywne. Wchodźcie, dodajcie się do grupy Polacy struci glifosatem i innymi substancjami chemicznymi. Tam wymieniamy kontakty, tam wymieniamy informacje, czym można się otruć, czym można, proszę Państwa, się leczyć, w jaki sposób się leczyć, gdzie można coś znaleźć i kupujcie zdrową żywność od rolników, ale pytajcie rolników, czy stosował glifosat, jakie stosował środki ochrony roślin. Czytajcie na temat tych środków ochrony roślin, ale naprawdę, wierzcie mi szczerze, wycofać glifosat i środki ochrony roślin można tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy mieli Agencję Bezpieczeństwa Żywności, gwarancję, że do Polski nic nam nie napłynie, a w szczególności Argentyna, proszę Państwa, Brazylia i Ukraina. A wierzcie mi szczerze, jeśli będzie polska norma, nie napłynie nic. Jeśli będzie laboratorium, które będzie to kontrolowało i nie będą skorumpowani urzędnicy, nie wjedzie na teren Rzeczypospolitej Polskiej nic. A polskie rolnictwo odżyje i będzie kwitło. I będzie naród w końcu połączony. Będzie naród myślący. Będzie rolnik szanował tego z miasta, a ten z miasta będzie szanował rolnika. Bo jeden karmi, a drugi daje zarabiać. I bez tego nie da się nic zrobić. A dzisiaj ministerstwo, proszę Państwa, to trzeba nazywać rolnictwa, ministerstwem propagandy, proszę Państwa, i lobbingu na rzecz kapitału zagranicznego pod nadzorem ministra rolnictwa Jana Krzysztofa Ardanowskiego. Tam siedzą jego dyrektorzy, lobbyści, związki zawodowe, proszę Państwa, lobbystów korporacji zagranicznych, nie polskiego interesu. Dlatego mamy to, co mamy. Pozdrawiam. Miłego wieczoru.